Aplikacja Dobroteka, zadbaj o szczęście. Dzień trzydziesty dziewiąty. Czułość to forma mowy, która przekracza słowa. Joseph Conrad. Czułość i bliskość są fundamentalne dla tworzenia bezpiecznego środowiska emocjonalnego. W bliskich relacjach ludzie doświadczają akceptacji, zrozumienia i wsparcia, co może wzmacniać ich poczucie własnej wartości. To z kolei wpływa na pozytywne podejście do samego siebie. Osoba otoczona wsparciem i zrozumieniem ma większe szanse na radzenie sobie z trudnościami i stresem. Wspólne przeżywanie pozytywnych chwil z innymi ludźmi, podobnie jak czułość i bliskość, przyczynia się do ogólnego dobrostanu. Czułość i bliskość to jedne z najważniejszych potrzeb psychicznych każdego człowieka. Przypomnij sobie pozytywny uścisk i dotyk. Komu mógłbyś dziś okazać taki serdeczny gest? Dobroteka, pobierz już dziś.